Meczów w Lotto Superlidze. Mówił, że świetnie ten okres przygotowawczy przepracował.
Jest tutaj główną atrakcją kibiców, bo wszyscy bardzo mocno, no tutaj akurat, że wygrywa
<clears throat> Tomas Konecny, można powiedzieć, absolutny lider ekipy z Bytomia, Lotto Superligi w tym roku 2016. Między
liderów w swoich drużynach i mówię, no to jak widać, jest do wyciągnięcia i mówię, sam ostatnio pamiętam spotkanie Andrew Bagaleja z Wang Yangiem, gdzie żadnej niespodzianki, bo jeżeli zakładamy, że Tomasz Konecny jest Tang Penga, także tutaj mówię, no tak tego ustawienia przed meczem, bo może to naprawdę dużo pomóc, jak i zaszkodzić, bo no jest to bardzo ważny element meczu Superligi Tenisa.
Tak dużo strategii, a nowym triumfie. No ale piłka w grze. Po tym secie na pewno dowiemy się
Jest cały czas otwarty, tak jak mówiłem na wstępie, że to będzie naprawdę zacięte.
ekipy. Te, które będą walczyły o play-offy i te, które będą walczyć o utrzymanie, dopiero zaczną dzwonić po tych swoich najlepszych zawodników i angażować ich na
Miejmy nadzieję najlepszego zawodnika Zajczao, który no jest już pod telefonem i czeka na...
No już niedługo derby ziemi kujawsko-pomorskiej, Zolesz Gwiazda Bydgoszcz kontra Energia.
Zobaczymy na pewno niezłe widowisko. No i już dzisiaj zapraszam wszystkich kibiców
Kibiców nawet z Działdowa, którzy no, do Bytomia kawałek drogi mieli. Czy postawi na solidne zagranie, które da punkt?
do zakończenia tego meczu. Także tutaj widzimy od razu Tomasz przeszedł.
Chociażby w tym sezonie do ekipy z Jarosławia dołączył Dmitrij Prokopcow, który ma czeskie swoje barki i doprowadzić do zwycięstwa swój zespół. Nie kusiło cię, Zbigniew, żeby jakiegoś Czecha
Tak, trochę gorzej, ale ja myślę, że to jest tak doświadczony zawodnik i tak
Konecznego i Vrablika to bez problemu można z tymi zawodnikami porozmawiać. Prowadzi Vrablik i tak jak wspomniałeś, trudny serwis.
tutaj jest naprawdę widowisko Hitchcockowe, że tak nazwę. Także 9-9
Druga szansa dla Konecznego. Doprowadza
wykorzystał i zagrał pierwszy atak i
Liku, że to spotkanie dużo go kosztuje kondycyjnie. No i serwis Vrablika. Szybko chciał skończyć Czech, ale no,
także widzimy z tyłu prezesa Polskiego Związku.
kolejkę w tym roku, bo potem mamy już tylko dwa spotkania 30 grudnia. Zolesz kolejka. No i 13-12 dla Vrablika. Świetnie znosi presję Koneczny. Jiří Vrablik tak myśli, jak zagrać i chyba nie ma pomysłu, bo Koneczny tak.
Myli się Vrablik, Konecny wygrywa pięciosetowy bój na przewagi 15-13 i daje 3S Polonii Bytom prowadzenie 1-0. Kolejny pojedynek to Robert Floras i Tang Peng.